Siema, Minecraft Beta 1.7.3, Let's Play odcinek 10, czyli ten odcinek, w którym mieliśmy, no Szysza już się odzywa, jestem Szyszą klasycznie.
Dokładnie.
To miał być finalnie, znaczy finalnie, początkowy odcinek miał być z zabijania smoka, ale wyszło tak, że budujemy dzisiaj piramidę, którą zaproponował ktoś z poprzedniego, w sumie z dwóch poprzednich odcinków. Nie pamiętam niku, ale dziękuję za propozycję, no bo będziemy właśnie tą piramidę zaraz budować. Ogólnie nagrywam to już po tym moim filmie z Neptuna, więc chciałem podziękować za 1000 subskrypcji. Wiem, że połowa pewnie albo większość to puste suby, które i tak nie będą oglądały tych filmów, ale dziękuję. Więc możecie stawić łapkę w górę i suba po więcej <laughs> filmów czy coś tam.
No. Dzisiaj jest poniedziałek, 29 września, więc jest bardzo duża szansa, że ten filmik jest wrzucany jakoś 1 grudnia albo 1 stycznia.
<laughs> Bez kitu. No ale nie.
Także no.
Ja planuję go wrzucić wcześniej właśnie, więc może nie będzie tak źle.
O, 1 listopada wcześniej.
O, no tak może będzie. Nie, a tak na poważnie to faktycznie planuję te filmy trochę wstawiać szybciej.
O.
Nie będą leżały teraz kilka miesięcy na dysku. W każdym razie już bez przedłużania, jak klasycznie w tej serii Szysza ma plan na zbudowanie tego.
<laughs>
Nie wiem, gdzie to budujemy, możesz powiedzieć.
No tutaj, jak. No chyba tutaj, nie wiem w sumie.
No to najbardziej pasuje chyba, tak. No, innego miejsca to za bardzo nie ma.
No, pustynia. Trzeba to skopać.
O Boże, kopanie górki mi się przypomina.
<laughs> No, trzeba zrobić. Ja czekam na Śląsk Part 3.
A kiedyś będzie, jak będziemy się szykować do Endu, na pewno trzeba będzie wykopać jakieś diamenty, żeby porobić sobie set i inne takie rzeczy.
No.
Więc mamy w ogóle jakiegoś sandstone'a, czy piasek, czy coś takiego?
No mamy, no. Jak przy pierwszej próbie nagrywania tego filmu, to chyba patrzyłeś do skrzynki i go było dużo, więc...
A, no właśnie, bo no to jest druga próba nagrania tego filmu. Mieliśmy nagrywać w sumie z miesiąc temu jakoś, albo no kilka tygodni temu w każdym razie. I no ja wolę nie opowiadać, co tam się działo. W każdym razie nie nagraliśmy <laughs> tego. Problemy techniczne były, tak? I finalnie tego nie nagraliśmy, ale teraz mam nadzieję, że wszystko się uda, więc faktycznie był jakiś piasek, tak mi się teraz kojarzy, więc szybko go wezmę.
A. No. I gravel może przy okazji właśnie.
A co z gravelem będziemy robić?
Na ścieżkę, ścieżka, ścieżka.
A, okej.
I nie wiem, a dobra, po drewno się później pójdzie.
A z drewna coś będziemy robić, czy jak tam planujesz?
No palmy.
A, bez kitu, no właśnie, bo oazę jeszcze będzie zrobić. A w ogóle sandstone nawet jest w tych skrzynkach.
No, nice.
Więc... A ile w ogóle ten... Kurde, bo to tego sandstone'a będzie mało, bo to 4 staki ten, 4 staki z piasku to jest jeden stack sandstone'a, więc...
No to się wykopie trochę najwyżej.
No jak z tego kopania górki trochę <laughs> będzie.
Jakby no. <laughs> Właśnie się zastanawiam, czy zrobić tak, czy całą górkę skopać, czy zrobić takie przejście w niej, ale chyba całą.
A czekaj, zaraz pójdę do ciebie, zobaczę, jak to w ogóle wyglądał, bo nawet nie wiem.
Dobra. I także to jest trochę piasku do wykopania pod wejście, pod teren.
Czekaj, zobaczę aż... A, coś takiego.
To ja bym zrobił, że ta ścieżka by się tutaj rozwidlała jakby od tego mob grindera.
No tak, no właśnie o takim czymś myślałem.
Wyszła tutaj. No właśnie.
No to możesz zacząć tam ścieżkę robić przy okazji pójść spać.
Właśnie ciemno się robi. No to czekaj, to ja pójdę spać szybko.
A masz piasek?
Mam cały ekwipunek, to mogę ci trochę wyrzucić.
A dobra, git. Ja mam dziwne déjà vu, że to ja na ostatnim odcinku piasek brałem do ekwipunku. Ale to...
No, może wziąłeś właśnie, bo tego piasku tam było połowa skrzynki chyba.
No i właśnie nic nie mam, więc...
A, no to nie wiem.
<laughs>
To gdzie ta piramida tak dokładnie ma być, żeby tak ją wyznaczyć sobie mniej więcej?
No właśnie myślałem, żeby tutaj. W sensie ja mam plan, żeby najpierw po prostu... Ja mam ogólnie plan na cały teren dookoła tej piramidy, ale ja bym zrobił w ogóle, że tutaj jest wejście gdzieś tutaj, o. No tutaj o i się tak trochę dorówna. I teren na pewno...
Czyli tutaj wejście w tamtą stronę, tak? Czy w którą?
Tak, no to ja może zaznaczę, okej.
Okej. No to właśnie zrób jakieś obrysy, a ja zrobię tą ścieżkę tutaj mniej więcej, żeby taka, wiesz.
A to jest tutaj. Dobra. Ale pro wejście.
O kurde, ale wejście do piramidy będzie. Jakie wymiary tej piramidy?
No nie pamiętam.
<laughs> A ja, no nieźle.
Będzie jakieś 19 na 19.
Okej. No ona nie będzie jakaś tam mega duża, ale mam nadzieję, że będzie ładna.
Ja zaraz... No raczej będzie, no wysyłałem ci, jak ona wygląda.
Nie pamiętam szczerze już tego.
<laughs> Piramida taka klasyczna.
No. A te wieżyczki jakieś tam, miałeś jakieś wieżyczki dobudowywać tam, to są wszystkie?
Są.
Okej.
No są dwie. Takie inne, bo one są takie bardziej są takie okrągłe, a nie takie, nie wiem, jakieś po prostu dwie wieże jakieś prostokątne.
Okej, to fajnie może być. No. A bo tak teraz patrzę w ogóle tą ścieżkę przy Mob Grinderze ostatnio trochę inaczej zrobiłeś, bo ona jest taka bardziej jednolita.
A możliwe, no to no, różne style są one, różne miesiące i
Bez kitu. No to jakoś tam pokopię takie, nie wiem.
bez kitu, wytyfy, czemu to? A, chyba, że już wiem dlaczego. Może ja, patrz, bo ja chyba już tutaj zacząłem, najpierw ją zrobiłem taką, a tutaj zacząłem już taką ją robić i nie dokończyłem.
No nieźle. Dobra, to jakieś tam piasku, to cały piasek ci rzucę w sumie.
Masz więcej piasku? Dobra.
Masz sandstone od razu też.
O, ja właśnie stworzyłem stack sandstone'a. No, sandstone'a będzie dużo.
No.
Ale to będzie ładne. Chyba, nie wiem.
A tam jakieś te materiały masz też inne, czy całość jest ze sandstone'a?
No nie, właśnie staram się zrobić z tych materiałów ten, starych.
Bo no właśnie, bo na przykład tutaj nie ma chyba schodków z tego, z sandstone'a.
Tak, i właśnie wszystko jest ze zwykłego sandstone'a.
No. Bo ja też próbowałem to budować i nic mi totalnie nie wychodziło z tego, bo te materiały są ograniczone właśnie.
No.
Ty, a my gravela mamy w ogóle? Bo ja chciałem, poszedłem do skrzynek i zobaczyć ten, czy jakiś gravel jest.
Chyba jest, w sensie się wykopię najwyżej, jeżeli nie będzie.
No właśnie, bo tak szukam w skrzynkach i chyba nie mamy żadnego.
O kurde. No to jest słabo.
Jest jeden gravel, ale wydaje mi się, że z tego ścieżki to nie zrobię.
O. <laughs>
To by trzeba było iść do jakiejś rzeki albo coś takiego, żeby ten...
A to jest chyba obok, mi się wydaje nawet.
No zaraz zobaczę. Tylko nie wiem w sumie, czy w rzekach jest w ogóle żwir na tej wersji, bo to nie wiadomo, jak to wygląda. Albo do jaskini pójdę w sumie, bo to obok też mamy, może gdzieś będzie. No jest jakaś jaskinia, ale nie wiem, czy tu już wszystkie gravel nie jest czasem wykopany. Bo tak trochę wygląda, jakby już ktoś tu był. A nie, jest jeden blok gravla. Może będzie... O, jest więcej, dobra, idealnie.
O, jeden. Dobra.
A tu kurde ciemno jest. Coś strzela we mnie chyba.
Żebyś zaraz nie zginął.
No szkielet tu jest, czekaj. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz moba widziałem jakiegoś agresywnego na tym świecie.
Oho.
A, bo to spawner jest. O, okej.
Ty, co? To jest spawner creeperów jakiś chyba.
A to nie jest tak, że jakiś że rzadki jest spawner creeperów?
Znaczy ja nie wiem, czy w ogóle... Albo to czekaj. Aha, bo ja mam laga w ogóle i nie mogę bić mobów. Chyba.
O, no to nie.
A, bo coś się popsuło?
Nie wiem, ja laga nie mam.
Czekaj, bloki mogę kłaść? Nie no, normalnie laga nie mam, tu moby są jakieś zbagowane.
<laughs>
I spawner świni jest. Dobra, ja to zniszczę i może one przyjdą do mnie te moby? Czy coś? Nie wiem. Okej, wybuch creepery, ale żyje.
Ojej.
Trzeba to oświetlić. No bez kitu, spawner świni się kręci.
<laughs>
No fajna ta wersja jest. Są jakieś siodła, żelazo, pszenica, chlebki, redstone, wiadro, gunpowder. No to takie pierdoły w sumie.
Ale przez to, że ty nawet nie pokazujesz na ekranie budowy tej piramidy.
No właśnie, bo tam się buduje, ale no muszę zdobyć gravel, no bo ze ścieżki trzeba zrobić.
No przyjdziesz, ona już tutaj cała zbudowana będzie.
No to będzie fajny progres pokazany, tak?
No.
Jakieś żelazo i węgiel jeszcze znalazłem, to wykopię od razu.
O.
No to jest chyba jednak ten Śląsk Part 3, wiesz?
<laughs> O, to ja czekam na Śląsk Part 4.
Chciałeś, to masz. Ty, ile mobów tu jest? Może te moby jednak ten, bo one były cały czas pod bazą po prostu. I po prostu mobka był zapchany.
No i mam nadzieję, jak się teraz zaczną tam respić.
No nie, no bo to normalnie moby są. Tu szkielet we mnie strzela.
No.
Kurde, bo to nic nie widać. Muszę oświetlić. A tu jakiś zombie mnie bije. A, bo ja zbroi w ogóle nie mam. A nie, mam. A nie, bo ten, bo ona faktycznie, bo ona teraz chroni mniej, bo ten, bo jest zniszczona już.
No to nie. Piramida jest coraz wyższa.
Zaraz kurde wrócę. <laughs> Wracam.
O.
A tego węgla tyle tu jest, że no szkoda tego nie wykopać.
<laughs> No.
No, no ja, no miała być piramida, wyszedł kurde Śląsk, no ale no co.
Znaczy się zaraz bez kitu będzie tak, że ty wrócisz, a już piramida będzie.
<laughs> No to będzie śmiesznie. No to można będzie ją powiększyć czy coś tam. Nie wiem.
Tak.
Albo... Właśnie, a co będzie w środku tej piramidy?
Znaczy, piramidy... Nie mam pojęcia.
Może środek też trzeba będzie jakoś ogarnąć fajnie.
Jest. No, ale jak? To myślę, że to ewentualnie na inny film, ale jeszcze trzeba będzie teren dookoła piramidy ogarnąć. Nie wiem, już mi...
No to wiadomo, jakieś oazy, jakieś tam inne takie duperele.
No, najgorzej jak mi piasku zabraknie.
No, no to się będzie kopać.
No, kopanie piasku.
No ja tu na razie mam kopanie żwiru, nie?
Aha.
Dobra, wykopałem tego jakoś z dwa staki chyba. Tak przynajmniej mi się wydaje. Zaraz zobaczę, ja mam w ekwipunku. I wracam.
Imagine, że tekstura sandstone'a się prawie w ogóle nie zmieniła.
Znaczy trochę jest taka bardziej inna.
No ale mam wrażenie, że taka sama jest.
Nie, inna jest trochę. Ty, ile tu żelaza jest w ogóle ominięte? A tu ktoś chodzi, bo są pochodnie zostawione.
O. Aha.
I znowu słyszę szkielet. Ty, gdzie ja jestem w ogóle? Wytyfy. Albo do jakiejś chyba głębokiej jaskini wszedłem.
No to nieźle.
Albo tu jest wejście może? Tu znowu żelazo jest ominięte. Okej, to wygląda, jakby ktoś się tutaj wykopał. No i dokładnie. <laughs> Czyli jest na powierzchni, zaraz zobaczymy piramidkę.
Gdzie jesteś?
O, faktycznie piramida już została zrobiona.
No.
No fajna, fajna.
Znaczy brzydka jest trochę według mnie, ale No inaczej się tego nie dało zrobić.
Znaczy, no mogła być teoretycznie trochę większa, no ale to wiadomo, nie.
No.
Jeszcze te wieżyczki jak się ogarnie jakieś takie wysokie, no to... A, bo to <laughs> jeszcze nie ma tyłu.
A to jest najgorsze. No nie ma.
No mocna piramida.
<laughs>
To ja już tu zacznę może robić tą ścieżkę. No i mi się łopata skończyła.
Ci się tutaj nudziło, że krzyż zbudowałeś, czy co?
Gdzie krzyż zbudowałem?
No tam jest.
Gdzie? W którą stronę?
No chodź, tam o.
Gdzie ty masz krzyż?
Tam.
Gdzie tam? Gdzie ty masz krzyż jakiś?
Tam.
A bez kitu, co to jest? Ej, ja przysięgam, że tego nie budowałem.
Ciekawe. No to kto...
Ej, ale serio przysięgam. Co to jest? A może imp?
A bez kitu?
Coś tu jest chyba, albo nie?
<laughs> Możliwe. Ej.
Ej, imp jak to oglądasz, to...
O kurde.
Imp jak to oglądasz, to napisz, czy co to budowałeś, czy co to jest, bo...
Ty, ten, kopalnia jest.
To jest kopalnia? A bez kitu, ej, nie widziałem tego.
No.
No to nie, no to imp chyba.
Ej, ja nie miałem takiego mindfucka, że wcześniej co zbudowałeś, aż się ktoś skapnie.
Nie, ten, ja nie budowałem tego.
No.
No to niezły krzyż. No to niezły imp se krzyż tu zbudowałeś. My to odkrywamy, kurde, sekrety.
<laughs>
Ciekawe, co jeszcze tutaj odkryjemy kiedyś. Masz tu jeszcze piasek, bo mam 52 w ekwipunku.
A mam. A dobra, bo akurat się trochę kończysz.
Tu leży. No.
No, sensowna nie starszy <laughs> raczej na to.
No to się pokopię.
No.
Ty wiesz, co jest przypał, bo mi tego gravela zabraknie jeszcze.
<laughs>
Ty, świnie nam się właśnie zrespiły.
O kurde.
Mamy świnie w sypialni. I do Etheru wchodzą.
<laughs> No to chyba mięso darmowe.
<laughs> Bez kitu. Ej, nie, ja bym je tu zostawił, fajnie wyglądają. Takie trzy świnki.
No, niech będą.
<laughs> No. Co tu się stało?
Gdzie?
Wytyfy. Ej, tu jest jeszcze jakiś większy lore chyba.
Co? Gdzie?
Znalazłem jakąś kurde grzybownię, pieczarkownię.
Jasne. Co?
<laughs> Ej, dosłownie, ej, idę sobie w jaskini, oświetlam sobie, a tu nagle dosłownie cała jaskinia porośnięta grzybami.
<laughs> No to nieźle.
<laughs> Ja nie wiem, co się na tym odcinku dzieje, nie? Jest powalone jakieś, co się dzieje?
To co, no Śląsk, piramida, kościół i grzybownia. Sklep z grzybami.
<laughs> Ale dosłownie to nie jest tak, że są jakieś przerwy. Każdy blok dosłownie na podłodze jest wypełniony grzybami.
O kurde.
A <laughs> ja zostałem, ja nie wiem, co się stało. Kurde, najgorsze jest to, że właśnie te grzyby rosną na tym gravelu. A nie chcę tego gravela niszczyć, bo wtedy te grzyby się zniszczą.
No, no to nie. <laughs> No to nieźle.
Więc kopię gdzieś dookoła.
Poświęcenie.
No grzyby, kurde, muszą zostać, tak? Nie w żadnym stanie. Dobra, mam stack tego gravela.
O.
To wracam znowu.
O.
Ciekawe, jak tam progres piramidy.
No już prawie skończono.
O kurde. Dobra, i droga chyba jest skończona.
No.
Zaraz trzeba by było zrobić jakiś teren dookoła tej całej piramidy.
To możesz ogólnie zacząć, w sensie robić takie oazy mini.
No właśnie coś takiego zrobię tu gdzieś.
Jeziorka sobie.
Znaczy nie wiem, czy jednej nie lepiej takiej zrobić właśnie ten.
A nie lepiej jak już to dwie małe jakieś z boku?
No zrobię jedną tutaj właśnie przed tym, przed tą.
Ja miałem w planie dwie małe. No dobra.
No najpierw zrobię jedną, potem się ogarnie.
No. Trzeba im kiedyś zrobić taką wielką piramidę z tym, z brików.
Bez tą, jak była na Infdevie kiedyś taka ta piramida.
Ta.
Ja kiedyś parę lat temu szukałem jej i znalazłem.
Znalazłem piramidę.
I po co ja przyszedłem w ogóle? A, miałem siekierę tą, tfu, łopatę sobie skraftować nową. I od razu zostawię żelazo, bo wykopałem ten, 33 żelaza z tej jaskini.
No, nice.
I od razu sobie wodę wezmę, bo ten... Czy mam jakieś wiaderka tutaj? Pewnie nie.
Ja mam przy sobie jedną i tu jest więcej.
No, ja mam w sumie 3, teraz patrzę w ekwipunku, więc ten... I trzeba by było kaktusy też pofarmić, żeby jakieś tam porozstawiać więcej ich.
A to się potem zrobi najwyżej.
Dobra, to właśnie weź tu, wyjdź przed tą piramidę. <laughs> Chłopcu od góry.
Idę.
Ja bym tutaj właśnie zrobił tą oazę. Jedną taką na razie.
Można, no.
Okej.
Czemu nie?
Dobra, weź zobacz tą oazę, bo coś takiego na razie zrobiłem. Nie wiem, czy to takie... Nie wiem, czy nie za duże trochę.
Dobra. Chyba git. No coś takiego właśnie byłoby git.
No i właśnie tu by się posiało jakąś trawę może przy tej oazie i tam jakieś drzewo przy tym.
Ewentualnie tak o blok większy. No. Ewentualnie tak o blok większy jakby to zrobić.
Tylko że z trawą to będzie problem, bo ta trawa będzie musiała urosnąć.
No. A w ogóle nie wiem, czy to będzie dobre, ale ja miałem na tym projekcie, żeby zamiast gravela to był sandstone jako ścieżka. Ale nie wiem, czy to byłoby takie no.
Nie wiem, czy będzie widać w sumie.
No właśnie to. Tutaj no tak średnio. Na normalnym Minecrafcie to więcej, bardziej widać. Chociaż w sumie ty, tutaj jest sandstone i nawet.
Nie wiem, czekaj. Napiszcie w komentarzach może ten, co wam się bardziej podoba, czy jako ścieżka, czy sandstone byście tu woleli, czy gravel, bo w sumie nie wiem, czy tu dać sandstone, czy gravela, więc może jakich komentarzy będzie więcej, to zrobimy, więc no.
Jakie raza
Ale dobra, trzeba będzie jakąś tą ścieżkę zrobić z dirta, żeby on trochę zarósł tutaj. Kurde, zanim to wyrośnie, to będzie trochę czasu minie.
No.
Ja pamiętam, jakby sprowadzaliśmy trawę do tego, tam gdzie mamy sypialnię.
To się... <laughs> Bez kitu, o Jezu.
Przed odcinkiem to trochę robiliśmy.
No. Tam chyba było, że najpierw że przed odcinkiem to trzeba było przetransportować trawę i dopiero jak trawa była, to się zaczęło.
Mogliśmy w sumie wpaść na to tutaj, no ale trudno.
No.
Tyle robić tej trawy, czy jeszcze trochę?
A ile dałeś?
No tak z jednej strony tylko.
Ty takie coś robisz.
No, żeby tak z jednej strony było.
A nie, dobra, bo to jest, myślałem, że ty będziesz tutaj całe takie trawy robił.
A to nie, no takie tylko tak.
Jest git, jest git, jest git.
Okej. No to w sumie można było teraz palmę zbudować jakąś.
No, dobra, zobacz, wieżyczka.
Czekaj, idę. A, że takie coś.
Nie, źle zrobiłem. Jeszcze, no, coś takiego.
Ja bym jakoś ten daszek trochę inaczej zrobił. Tak dziwne zakończenie jest.
Bo tutaj źle tutaj zbudowałem takie coś, no, chyba.
A, że takie coś.
Czekaj, pokaż tak.
Nie wiem nawet, czy to pierwsze nie było lepsze.
Znaczy to pierwsze było dziwne z tym.
Nie, dziwne te wieżyczki.
No.
To zakończenie takie dziwne jest. Ale sam bym lepiej tego nie zrobił, więc nie wiem. Aha, <laughs> no nieźle serwer mega.
No, nie wiem, imo jest git. Znaczy jakby, no, nie mam pomysłu, jak inaczej można byłoby to zrobić też.
No to zostaw takie, najwyżej kiedyś tam się zmieni. Ja zacznę tą budować piramidę. Tfu, palmę. <laughs> Chociaż nie wiem szczerze, czy ta palma wyjdzie.
No, <laughs> ale się zepsuło.
Ale się zepsuło się na czacie, no, bez kitu. Ale prawdę piszą, polecam.
No, serwer, nie wiem, kto to pisze, ale dobrze jest.
Jakaś Sigma to pisze chyba.
<laughs>
Ja się boję, że zepsuję tą palmę, a mam mało liści. Bo ja nie potrafię budować tych liści, tych palm nigdy właśnie.
Znaczy ja ogólnie tutaj to tak jakby losowo stawiałem. W tym.
Ja właśnie tam jak robiłem ten tylko pierwszy koncept, też tego słowo stałem, a i to brzydko wyglądało. Ale no.
No.
Dobra, już widzę, że tych liści tak mi nie starczy, bo nie mam. Ale już widzę, że średnia ta palma wyszła.
No.
Trzeba je trochę podwyższyć.
<laughs> No.
Dobra, co myślisz o takiej wysokości tej palmy?
Chyba git.
No właśnie, kurde, nie wiem, bo wtedy też była niby git, <laughs> a potem jak dodałem te liście, to tam.
No. W sensie wysokościowo jest git, tak powiem.
No, kurde, nie wiem jak te liście zrobić, bo ja nie ogarniam budowania palm. O, co tu się stało?
No bo ja...
Jak ten, kurde, farlancy znalazłem. A tak serio, to no zbagowane czanki, to jest pełno ich teraz.
Gdzie?
Ale to już klasyk tej serii, to jest klasyk.
<laughs> No ta trawa w ogóle nie rośnie praktycznie.
No, na trawę to poczekamy trochę.
Chociaż nie, no dobra, trochę rośnie, już się zbliżam.
To? O.
Pójdziesz ty spać, czy gdzie jesteś?
Mogę pójść, bo jestem w sumie obok bazy. I trochę kaktusów zbiorę, bo tu rosną akurat.
Dobra. No.
A też jeszcze taki plot twist, bo my ogólnie budowaliśmy, znaczy jak mieliśmy budować tą bazę, to na początku miała być po drugiej stronie góry. I teraz imagine alternatywne uniwersum, gdybyśmy faktycznie zbudowali tą bazę po drugiej stronie.
Aha, dosłownie.
Ciekawe jakby to wyglądało w sumie teraz. Ty, dwie świnki tylko zostały, jednak się gdzieś zgubiła.
O, pewnie do Etheru weszła.
Bez kitu. A nie, ta jedna jest dalej w bazie tutaj. O kurde, bo tu już się niszczy te liście.
Oj.
Więc ta palma musi być mała.
No to jest największa wada właśnie ten.
No. Ej, bez kitu zaraz też ta trawa trochę.
No. No.
Weź ją zobacz od zewnątrz.
Idę? No chyba git. W sensie to dziwnie jest strasznie wygląda.
No jest, no wygląda dziwnie, no ale nie wiem jak to lepiej zrobić, żeby nie znikały te liście.
No.
I trochę nie wiem, czy nie za dużo tych kaktusów tutaj dałem.
Pokaż. No trochę.
Tego tutaj zniszczył i trochę go przesunął gdzieś.
Chyba git jest.
A masz jakieś jedzenie? Bo ja kurde zginę zaraz faktycznie.
No właśnie, no tak średnio. Mam dwa pork chopy. Też mogę dać jednego.
To możesz mi dać jednego.
Ile masz HP?
No, 3 serca.
To masz dwa.
No dzięki. Albo to możesz sobie wziąć, bo i tak już mi dało w sumie dużo. Trochę wydaje mi się, że trzciny cukrowej jeszcze można dać tak z 2 bloki przy tym jeziorku.
No może, to pójdę po nią.
Okej.
O kurde, chodź. Patrz.
No way! Mob Grinder działa.
<laughs> Co ja zabiję.
<laughs> Co jest? No way.
Wow. I pierwszy gunpowder.
No bez kitu. Ja tak raz patrzę do góry, że na F3 czy się coś zrespiło, ale jednak to jedyny jaki tutaj ten. A dobra, przynajmniej działa.
No. No, potwierdzenie jest.
<laughs> Bez kitu, nie ma tragedii.
A z bazy wezmę sugarcane'a, w sensie to, co rośnie tu.
Okej. Ja mam taki pomysł jeszcze, ale nie wiem, czy tutaj są barwniki. Chyba są, nie?
Nie ma chyba właśnie. A nie, są, jest, no.
Nie, no musi być.
No. Bo tutaj są takie barwniki, że nie wiem, że cocoa beans jest brązowy, albo lapis to jest chyba niebieski.
Mam pomysł na coś.
Znaczy ja wiem, o co ci chodzi. Chodzi ci o pomarańczowe po prostu te, co nie?
Pomarańczową piramidę. Znaczy takie, chcę dodać takie, wiesz.
No. Tak. Wiem.
Tylko teraz nie wiem, czy pomarańczowe, czy żółte.
Sugarcane może tylko na dircie rosnąć.
No tym. No to właśnie na tam obok tej palmy.
No.
Jest już postawione.
Okej. Nie no, wydaje mi się, że będzie się dało zrobić ten barwnik z czerwonego kwiatka i tego, i żółtego. Ty, tu nawet dwa barwniki wychodzą. To dobra.
Nice.
To jeszcze trochę żółtych i ten. Okej, teraz jakby zrobić tak, żeby było dobrze. Czekaj, 1, 2, 3. No fajnie, że lagi tutaj mam, ale to nieważne. I tu bym zrobił coś takiego. Okej, zobacz, co sądzisz o takim czymś.
Pokaż. O, no, całkiem git.
Tylko nie wiem, czy tego sandstone'a tutaj na dole nie jeszcze nie podmienić, zrobić coś takiego. Coś takiego, zobacz. Nie wiem, czy tak nie lepiej.
No, chyba lepiej, no.
Okej, zrobię z tej strony tak samo. Ja nie, szczerze, nie tak źle wyszła ta piramida, nawet fajnie wygląda.
No.
Teraz co tu w środku będzie?
Szczerze nie wiem, chyba nic.
No to niech ktoś właśnie napisze w komentarzach, co można by było zbudować w tym środku, bo może ktoś będzie miał jakiś fajny pomysł. My to na razie zostawimy puste i...
No.
Kurde, mam ból dupy, że to nie że nie zaczęliśmy tego piasku, znaczy tfu, tego dirta wcześniej podmieniać, bo to już było fajnie zarośnięte.
No. No.
Ewentualnie dograłem takąś przebitkę potem, jak to już zarośnie.
No.
Okej, i tak to wygląda po mniej więcej 2 godzinach. Tutaj jak widzicie, trawka już cała zarosła i nie ma tutaj tej ścieżki, więc wydaje mi się, że <laughs> fajnie to wygląda, nie jest źle. Więc no, tak ogólnie prezentuje się ten widok końcowy.
Dobra, no chyba jest git.
No mi się podoba, fajnie to wyszło.
No, miniaturkę się najwyżej już.
Ta palma jest taka trochę średnia, no ale <laughs> no.
No.
Moje umiejętności budowania nie są zbyt, zbyt wysokie, a ciężko zbudować tak, żeby te liście nie znikały.
Inaczej. No.
No to można chyba kończyć, nie? Bo piramida jest fajna, jeszcze pokażę ją od każdej strony.
No.
Więc tak wygląda <laughs> od góry, powiedzmy. Tu jest czubek. Z każdej strony jest w sumie taka płaska. No i moje jest git. Najbardziej liczy się przód, a przód jest właśnie... No i ma fajnie to zrobione. Jako taki fajny projekt na tym świecie.
No.
W środku, no to wiadomo, jeżeli macie jakieś pomysły, to piszcie w komentarzach. Tak samo piszcie w komentarzach, czy tą ścieżkę podmienić na sandstone, czy zostawić na gravel. A ten... Widzimy się w przyszłych odcinkach chyba. Mam nadzieję, że będą one wcześniej <laughs> niż raz na...
No. Jak dobrze będzie, to następny odcinek 11 będzie jakoś w czerwcu.
<laughs> w czerwcu 27 roku.
<laughs> Tak.
Ale właśnie, i słowo klucz? Słowo klucz jakie?
No, na czacie masz.
Na czacie? A słowo klucz piramida bez kitu było.
No tak, na czacie.
Ale tego nie przeczytałem nawet do końca.
<laughs>
No więc słowo klucz piramida, jeżeli ktoś tam oglądał do końca. No i co? Chyba się widzimy w przyszłych odcinkach i nara.
Hello.